Gdzie oni wszyscy są? Wow! Co to było? Wow! Wow! Hej, wszystkim z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy na nowiusieńkiej mapie, w nowiusieńkim kraterze. Jest to mapa polegająca na powodzie, ale dzisiaj tego nie będziemy robić. Będziemy robić co innego. Mamy tutaj dziewięć helikopterów, widzowie, dziewięć bojowych helikopterów, które będą strzelać prosto w nas i spróbują nas zatrzymać przed dojazdem z tamtego miejsca do tego miejsca tutaj. To jest mega daleko, to jest mega daleko. Zobaczcie na tą drogę, ona się ciągnie i ciągnie. Będzie ciężko. Zaczynamy oczywiście od najzwyklejszego pojazdu. Jest to mega stresujące, nie ukrywam. Ruszamy, widzowie, helikoptery też ruszają. Już strzelają w nas. Minus jest taki, że ja nawet nie wiem, gdzie jechać. Mam nadzieję, że tu będzie jedna droga i nie będzie żadnych dziwnych zakrętów. Zobaczcie! Wow, wow!
Jezu.
<laughs> Jak to wygląda? Co to ma być? Serio, mega trzeba uważać na te helikoptery. Większość z nich na razie nie umie latać, ale podejrzewam, że większość z nich się nauczy. Zobaczcie, strzały latają. Oni próbują nas dogonić jakoś. Jakoś złapać. O, o, wow, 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 wow. W bak dostałem! W bak dostałem od nich! Tracimy paliwo, zobaczcie! I kto tak idealnie w nas strzela? I to serio dobrze mu idzie. Jedź, skrimi, jedź! Musimy się dostać jak najwyżej! Mamy też tunele na szczęście, także możemy się w nich ukrywać, tylko minus jest taki, że nie możemy sobie na to pozwolić, ponieważ paliwo nam się cały czas wylewa z baku. Jedź, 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 skrimi, jedź, skrimi, te, te helikoptery są naprawdę blisko! Jedź, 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 jedź! Wow!
On się pali u mnie.
Czyli dostał.
Nie, nie! Paliwo mi się skończyło! Paliwo mi się skończyło! Co on zrobił? <laughs> Jedziemy bez paliwa. Dobra, po postarajmy się dojechać jak najdalej bez paliwa. Oni nie mogą we mnie trafić. Wow, wow. <laughs> Czemu tu jest W cały czas teraz? Dobra, podoba mi się to. W idealnym momencie straciłem paliwo. Wow, dostaliśmy! Dostaliśmy i to konkretnie. Aż tamten poleciał w dół. Tylko zobaczcie, zjazd z górki się kończy. Wow, <laughs> jeszcze śmigłem dostałem. Przegraliśmy. Dajmy jeszcze jedną szansę dla tego samochodu. Helikoptery ruszają. Ja wierzę po prostu, że tym samochodem jest to możliwe, widzowie. Jest to na pewno możliwe.
Raczej nie.
Zobaczmy, jak to nam pójdzie. Dostałem znowu bak! Palimy się! Palimy się! Pa pa palimy się!
Jak to możliwe? Nie! Nie! Proszę! Wiedziałem, że oni będą lepsi, ale bez przesady. Zobaczcie, jak to wygląda! Z przodu wychodzi ten ogień! Dostajemy go prosto na twarz! Opony nam pękają, hamulce się przegrzewają! Silnik już się zepsuł! Nawet wyhamować nie mogę. Czas ulepszyć samochód. Ruszamy od razu, zanim oni się skapną! Jedź, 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 jedź! Trzeba jak najszybciej wchodzić w zakręty, żeby jak najszybciej przejechać!
Sorry.
O, oni kamikadze robią! Żeby jak najszybciej dojechać do celu! Wow! O, dosta... Dostałem! Jesteśmy już blisko tunelu! Dostajemy z tyłu! Hamuj, hamuj, to... <laughs> Zobaczcie, fioletowy helikopter uderzył w klif! Jedziemy do tunelu! Zatrzymajmy się tutaj, poczekajmy chwilę. Poczekajmy chwilę, chociaż to może być zła decyzja! Pojedźmy do tego następnego szybko! Wow! Jedź, jedź! Bo oni mogą zablokować całą drogę tymi helikopterami! Szybko, szybko, szybko! Ja dostałem! Przebiło mi szybę! Prędkość, Skrimi, prędkość! Jesteśmy już dalej, pobijamy rekord, który zrobiliśmy wcześniej czerwonym autem! Oni cały czas są nade mną i cały czas się rozwalają! Jedź, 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 za mną słyszę cały czas coś! Strzały lecą! Strzały lecą! A my jesteśmy chyba w jakiejś połowie już. Wow! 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 Co to było? Trzymamy się cały czas! Zobaczcie, niebieski tu leci! Nie uderzył w żadne drzewo jakimś cudem! O! Co to było? Nie wiem, gdzie tu są zakręty, nie mam pojęcia, gdzie tu są zakręty, to jest najgorsze! Skracamy sobie! Wow! Wow!
Akurat
Dobra, lecę idealnie na niego.
O, o, o!
Co zrobił niebieski? Jedź! Ja! Przejechaliśmy! Ale oni są coraz lepsi zdecydowanie w tym pilotowaniu. Chociaż ja też znam mapę coraz lepiej. A... To, to... Gdzie mam jechać? W prawo czy lewo? Lewo jest pod górkę. Jedźmy w lewo!
Ale już jest kilometr, nie?
Nie, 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 nie. Oj, wleciałem.
Samoloty były łatwiej.
O, pra, prawie we mnie wleciał. Nie, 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 dostałem, dostałem, dostałem. Nadal z naszym samochodem nic się zbytnio nie dzieje, cały czas sobie radzi. O, za mną jest helikopter, szybko! Jedziemy, rozwalił się tam.
Wleć w niego, wleć w niego.
<laughs> Wleć w niego.
O, <laughs> nie, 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 nie! Wyciek z chłodnicy, tylko nie to, tylko nie to! Jesteśmy już chyba blisko w miarę.
Ale ten wyciek z chłodnicy może nam bardzo utrudnić sprawę. Na szczęście mamy dość słaby samochód, więc on się jakoś bardzo nie przegrzewa. Zobaczcie, jak oni się ustawiają!
Lepiej jakby w ogóle mapa była płaska i on stał w miejscu.
No, na w mapie.
<laughs> Stał w miejscu. Ta, ta.
I tak byśmy go nie trafili.
<laughs> Tak byśmy nie trafili.
Niebieski podlatuje. Ja już znam jego sposób. On szuka prostej drogi. Ustawi się prosto na nas i będzie prosto na nas strzelał. Zobaczcie, już chce strzelać. Uciekamy, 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 uciekamy szybko w prawo. Drzwi już nam odpadają. Ło, ło, prawie wjechałem w ten blok cementu. Jedź, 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 długa prosta, długa prosta, helikopterów nie widzę, bo jesteśmy już chyba wysoko, dość mocno wysoko. Większy wyciek z chłodnicy teraz mamy i auto nam się jeszcze bardziej przegrzewa. Muszę odpuszczać czasami. Jedź, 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 jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Nie, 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 błoto jakieś, co tu się dzieje? Nie, nie, o, co? Jak ja nie dostałem? Co tu się dzieje? Co to jest? Ale super to wyglądało! Musimy ochłodzić samochód. Zobaczcie, zawalona droga tu jest. Znaczy bardziej ziemia się zawaliła niż droga. Auto nam się coraz bardziej przegrzewa. Musimy odpuszczać. Ale to już mi chyba nic nie daje. O nie, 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 nie. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, szybko. <laughs> Dostajemy coraz bardziej. Ostatnia droga, jeżeli nam samochód wytrzyma, to to automatycznie wygramy. Co się dzieje za nami? Jedź, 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 jedź. Nie patrzę na nic, nie patrzę na żaden helikopter. Skupiam się na samej drodze tylko. Dostajemy cały czas w tył! Jedź, jedź, już samochód praktycznie nie przyspiesza! Proszę, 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 helikoptery się nie poddają ani trochę. Błoto tu jest praktycznie wszędzie! Dostajemy od nich! O nie, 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 silnik, silnik, silnik się poddał! Zobaczcie, tam jest koniec, tam jest koniec! Jedź, jedź, nie! Mamy duży problem, widzowie! <laughs> Nie trafił.
Właśnie strzelałem w niego i nagle zwolnił, to chyba go trafiłem.
Rozwalił się, zatrzymał się.
Strzelają w nas jeszcze. I znowu przegraliśmy, ale to jest czas na ulepszenie samochodu. Weźmy tym razem te nowe autko i weźmy je jak najbardziej opancerzone. Jakie ono jest wielkie. Wow, zobaczcie, ta ciężarówka ma nawet silnik rakietowy z tyłu. Nie zauważyłem tego wcześniej. I rzeczywiście ten silnik działa. Na pewno się przyda. Trzymajcie kciuki, jedziemy. Ruszamy, helikoptery też od razu ruszają. I robi się problem, bo zanim my się rozpędzimy, troszkę minie.
I to jeszcze nie skręca praktycznie! Dobra, włączam ja to, włączam ja to. Tutaj trzeba wyłączyć, bo będzie ostry zakręt, do którego nie wyhamowałem praktycznie. U, dostałem, ale nic się nie stało. Dobra, przetrwamy wszystko, przetrwamy dosłownie wszystko. Te, tylko będziemy, <laughs> tylko będziemy na miejscu za jakieś dwa tygodnie. Nie, nie, co mi się stało? Czy, czy, a, a, dostałem! Szybko, rakieta! Włączamy ja to! Jest naprawdę źle, widzowie! Ten samochód sobie kompletnie nie daje rady. A, a, delikatnie zahaczyłem. Jest kompletnie za wolny! Przez to, że oni mają minigany, jest mega ciężko. Dobra, dobra, dobra. Ten chciał we mnie wlecieć. Wow! Wow! Nic mi się nie stało! Nie, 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 nie! Hamuj! <laughs> Ten samochód tyle waży, że się nim nie da dosłownie skręcać. Dostajemy! Dostajemy minigunami! Jedź, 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 jedź. Nadal możemy jechać, nadal możemy jechać. Hop, hop, hop. Nieważne. Jednak nie możemy jechać. Samochód jest cały zniszczony. Czas go zmienić na coś szybszego. Weźmy nieco sportowszy samochód. A więc ruszamy! Jedziemy, zanim oni się skapną! Zanim oni się zbiorą! Jaki ten samochód jest stabilny w ogóle! Dobra, dobra, uciekam, uciekam! Tym samochodem powinienem już sobie dać radę! O ile nie... O, oni są coraz lepsi! O ile nie spadnie na mnie helikopter, powinniśmy sobie dać radę! Wow! No! O! O! Żyję, żyję! Szybko, szybko, szybko w na drogę! Wow! Co to było? Nie! Wow! Wow! Dostałem zbiornik paliwa! Na tym kończymy, widzowie! Możemy już się poddać! Całkowicie! Podciąłem jeszcze ten helikopter! Prze- Przegraliśmy. Dajmy jeszcze jedną szansę dla tego samochodu, bo to była moja wina troszkę. Wow! Nie, dostałem, ale nic się nie stało na szczęście. Oprócz tego, że drzwi postanowiły nas troszkę opuścić. Wow, wow, jak to wygląda! Jak te strzały wyglądają, jak one lecą wszystkie! Czekajcie, pojedźmy tędy, czekajcie, chyba a, to, to jest to samo praktycznie. Przejeżdżamy przez tunel i przez drugi tunel. Wow, wow, co robi niebieski? Okej, dobra, mocne dohamowanie, mocne dohamowanie jest! Dotknęliśmy bandy delikatnie. Jedziemy dalej. What? Nie wierzę, nie wierzę! Jakie te helikoptery są szybkie, nie mogę im uciec. Co prawda jest dziewięć helikopterów, ale mimo wszystko jest ciężko, palimy się. I mamy spory problem teraz, samochód nasz daleko nie zajedzie. Ja, już, już w sumie si- a, silnik się zablokował, nie, nie mogłem nic robić.
Co, co się z tymi drzwiami stało? Czy czemu są w drugą stronę? Prze Przegraliśmy. Weźmy coś jeszcze szybszego, jeszcze szybszy samochód. Stworzony... A... Drzwi helikoptera tu podleciały. Stworzony do wspinaczki po górach. Mamy docisk. Mamy mega dużo mocy. Powinniśmy sobie poradzić. Ruszamy. Ruszamy. Dobra, ten samochód jest dużo szybszy. Wow, dostałem już. Jak oni to robią? Nie, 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 nie! Jak ten minigun popycha nas! A, nie, nie mogę skręcać praktycznie. Już się dobrze zaczyna, ale <laughs> jedziemy dalej. Nie poddajemy się, może nam się uda. Może nam się nie uda. Trzymaj się, trzymaj. Mam jeszcze jeden pomysł. Czemu oni wszyscy lecą tu? <laughs> Mam taki pomysł, że zamiast pojechać w prawo, jedziemy w lewo. A, a super, su super, <laughs> super. Pojedźmy w takim razie w te lewo, w te lewo, może tutaj będzie jakaś lepsza, szybsza trasa. Jak oni trafiają tym, to jest nienormalne. Jedź, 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 jedź. Dostał, wow, wow, dostajemy cały czas. Pojedźmy tędy, pojedźmy tędy. To powinno nam skrócić nieco bardziej drogę. Mamy cztery na cztery, więc powinniśmy sobie poradzić. Gdzie ja jadę? Gdzie ja jadę, oby nie w dół. Ale jedziemy prosto, zobaczmy, czy rzeczywiście w dół prowadzi. Teraz chyba w lewo. Dobra, skróciliśmy chyba. Jedź, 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 jedź. Dostaję od nich i przez to nie mogę skręcać praktycznie. Czy ja jadę w dół chyba cały czas? Nie! Jechałem w dół. <laughs> Dobra, skaczę, skaczę tutaj, skaczę tutaj! Nie! <laughs> Nie udało się. Dobra, jedźmy w prawo, jedziemy normalnie, bo ja się pogubię na tej mapie. Szybko, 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 szybko. No, nie! Co to ma być? Co to miało być? Nie, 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 nie! Oni oszukują, ale nasz silnik nadal działa. Tylko koła nie działają z tego, co widzę. Jakim cudem to nadal jedzie? Nie mam pojęcia. Zobaczcie, jak to wygląda z przodu. A, nie mogę skręcić, nie mogę skręcić, nie mogę skręcić w prawo. Dobra, delikatnie po bandzie, delika- delikatnie po bandzie. O, to nie, nie dało się skręcić? Nie możemy jechać! Przegraliśmy w tym miejscu jeszcze. Jedziemy jeszcze raz! Musimy dać szansę dla tej rajdówki, zanim weźmiemy naszą Walkirię. <laughs> Jak to fajnie wygląda z pierwszej osoby. Wchodzimy w miarę dobrze w zakręty. Dobra, dohamowanie, dohamowanie. Tutaj przy lewej, przy lewej próbuję się przynajmniej trzymać. Z, z pierwszej osoby się całkowicie inaczej jedzie. Gdzie oni wszyscy są?
Wow, wow, co to było? Dobra, dobra, dobra. Te zakręty można dość szybko przejechać. Tracimy zderzak. Hamuj, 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 hamuj. Dobrze, dobrze, dobrze. Jedź, jedź, jedź. Oni się już całkowicie rozgrzali. Czemu to helikopter leży? Opona mi zeszła. Powietrze mi zeszło z opony przez nich. I nie mogę skręcać przez nich. W dwóch oponach nie mamy powietrza już, widzowie. Jedziemy, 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 nie poddajemy się, nie da się jechać praktycznie przez ten helikopter, który leżał na ziemi. <laughs> Musimy jechać bardzo delikatnie teraz. Nie możemy jechać zbyt szybko. Skręcamy w lewo. Spokojnie. Jedziemy cały czas do góry. Cały czas nie ma żadnego problemu. Tak naprawdę jak jechałem szybko, oni mnie najbardziej atakowali, mam wrażenie. Nie, dobra, dobra, dostaję, dostaję, dostaję. Niepotrzebnie to mówiłem, niepotrzebnie to mówiłem, niepotrzebnie to mówiłem. No, nie, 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 nie. Trzymamy się, trzymamy. O, nie, o, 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 było blisko, było mega blisko. Jedź, jedź. Koła nam już całkowicie z budy wypadają. Próbujemy jeszcze jechać. Chociaż nie wiem, czy jest jakakolwiek szansa. Nie, nie, nie. <laughs> Dostaję, dostaję cały czas. Jedź, jedź. Nie, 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 nie. Jedź, jedź, jedź samochodziku. Jedź samochodziku, zobaczcie, przegrzewa się nawet. <laughs> Nie, zderzyli się. <laughs> Nie, zostaliśmy pokonani. Czas wziąć najszybsze auto, które mamy teraz dostępne. Mamy Astona Valkyrię. Zobaczmy, jak sobie tutaj poradzimy. Jedziemy, przyspieszamy. Ten samochód powinien sobie poradzić z każdym zakrętem. Jak szybko jedziemy! Nie no, teraz to będzie w miarę proste. Powinniśmy dojechać do samego końca, o ile ja niczego nie zepsuję. Cze- czem, czemu? Czemu ktoś z rakietą strzela? Czy ja widzę rakiety? Co tu się stało? Czemu ktoś ma... Nie! Nie, nie, nie! Czemu ktoś ma rakiety? Ale ten samochód jest mega szybki! Jest mega szybki na tych zakrętach! Jesteśmy już w tunelu, to mi zajęło dosłownie chwilę, żeby tutaj dojechać! O, nie! O, <laughs> dostałem rakietą! Dostaliśmy rakietą! A, nie, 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 nie żyjemy. Ruszamy raz jeszcze! Helikoptery teraz nie mają żadnych rakiet, bo to, bo to nie było zgodne z zasadami. Jedziemy! Jesteśmy już przy tunelu. Nie zahaczę, nie zahaczę. Okej, nie no, ten samochód jest boski. On jest mega fajny. Jedź, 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 skrimi, jedź, skrimi. Tu są ostre zakręty, tu trzeba uważać. Okej, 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 nie no, zbiornik paliwa. Mamy pęknięty zbiornik paliwa, czyli najgorsze możliwe. Raczej tego nie przejedziemy, chociaż jest jeszcze szansa, bo to paliwo dość powoli spada.
Nieważne. Jedziemy oczywiście raz jeszcze! Raz jeszcze! Co to drzwi od helikoptera? Nie! Wow! Co się stało? Co? Nie, nie mogę jechać! Nie mogłem jechać! Przednie koła mi ledwo dotykają ziemi, przez co mniej skręcamy! Co się dzieje z tymi helikopterami? Nie, to, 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 co się dzieje z samochodem? Co, co się dzieje z... To, no, co to, co to było? Utknąłem przez zderzak. Mój samochód całkowicie pływa. Nie mogę skręcać. <laughs> Zjadł swój własny zderzak. Przegraliśmy. Jedziemy teraz w lewo, bo tutaj były nieco inne zakręty. I powinniśmy dojechać do tej stacji benzynowej. Mijamy jakiś kościół i zobaczcie, jaka tu jest droga. Dużo mniej zakrętów, w sumie łatwiej nas trafić, ale ten samochód się nadaje do tego. Nadaje się na takie długie, długie zakręty. Jaki wielki tunel! Przejeżdżamy przez tunel dwieście osiemdziesiąt, trzysta kilometrów na godzinę praktycznie. Jedź, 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 jedź. Jedziemy! Nie no, ta trasa mi się mega podoba. Tu jest ostry zakręt, okej. Okej, tu jest też ostry, ale mam wrażenie, że jesteśmy już mega wysoko i blisko naszego celu, przynajmniej coraz bliżej. Udało się, udało się, udało się, cofaj, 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 szybko, szybko, szybko. Jedź, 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 bo w ciebie uderzą Skrimi. To jest ślisko, bo jest czasami mokro na tych zakrętach i jest strasznie ślisko, hamuj, dobrze. Jesteśmy coraz bliżej, jesteśmy coraz bliżej, coraz wyżej, jesteśmy już przy stacji benzynowej. Okej, i jedziemy tutaj jak najszybciej prosto. Zobaczcie, jak oni się wszyscy już dobrze ustawiają. Ło, dostałem! No nie, nie, nie! Zostaliśmy rozwaleni przez, przez samych siebie. Wow, wow, wow. Jesteśmy za stacją benzynową, więc jesteśmy już naprawdę daleko. I teraz trzeba uważać, żeby nie rozwalić się w tym samym momencie, Skrimi. O, tu się chyba rozwaliłem, albo, albo wcześniej trochę. Okej, jakie tu prędkości mamy. My mamy dwieście na godzinę na spokojnie. Co jakąś chwilę tutaj. Lekko zahaczyłem, lekko zahaczyłem, nic się nie stało, nic się nie stało, jest dobrze, jest dobrze. Już się przeraziłem. Jesteśmy cały czas ostrzeliwani. Nie wiem, jakim cudem oni za mną nadążają, jak ja mam co chwilę takie wielkie prędkości. Co prawda oni nie mają zakrętów, ale jesteśmy już naprawdę blisko. Ostatnie piętro nam zostało. Ostatnie piętro do przejechania. Jedź, jedź, jedź. Dobrze, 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 Skrimi. Błoto, błoto, nie podoba mi się to błoto. Jak to fajnie wygląda. Jak to mega fajnie wygląda. Tutaj trzeba uważać mega na kamienie i mega na te błoto, bo to rzuca naszą Walkirią, bo ona odstaje jakiś centymetr od ziemi.
O, jaki tu zakręt ostry był! Niebieski helikopter jest nad nami. Musimy go wyprzedzić, widzowie. Wyprzedzamy go. dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę jest zakręt. Jedź, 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 Skrimi, jedź, jedź, dobrze. Już prawie jesteśmy, już prawie jesteśmy raczej. Okej, stój, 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 tu powoli, tu powoli, tu powoli, tu powoli. Ktoś się rozwalił! Ło! Ktoś się rozwalił dosłownie nad nami! Delikatnie, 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 jedź, jedź, jedź! Wow, jak wykręcił! Tutaj chyba wolno. Dobra, bo są skoki. Okej, znowu! Jesteśmy na całkowicie nowej części mapy. Zobaczcie, tam jest cel! O, nie, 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 nie! Jedź, jedź, jedź! Proszę, proszę! <laughs> Nie, nie! Zobaczcie, byliśmy tak blisko. Jesteśmy, widzowie, nieco wyżej. Stwierdziłem, że skipnę ten moment z dołu, ponieważ ten odcinek by nie miał końca. Jesteśmy na ostatnim pięterku i jedziemy po wygraną. Muszę mega uważać na ten samochód. Ło! <laughs> Helikopter prawie we mnie wleciał. Mega uważać na ten samochód. Boję się go, bo jak stracę przyczepność, to tracę ją na zawsze. Lekkie błotko, okej. Okay. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. Prędkość maksymalna. Tu jest skok, tu trzeba uważać. I to ostry zakręt mega. <laughs> Jedź, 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 szybko, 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 szybko. Okej, dohamowanie ostre. Cały czas strzały lecą w moją stronę, to jest przerażające. Jak na jakiejś wojnie dosłownie. Dobra, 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 jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. O, helikopter! O, mamy skok, dobra, udało się. Tu jest kolejny skok, na te skoki trzeba uważać, bo to zawieszenie nasze jest mega twarde. I zbliżamy się powoli do tego momentu. Do tego ostatecznego momentu! Znowu! Zostało nam jakieś dosłownie, nie wiem, parę kilometrów. Stąd wypadłem ostatnio. Jedziemy dalej. Jesteśmy już na samym końcu. Co tu się dzieje? Czemu tu są wszędzie kamienie? Nie, nie, nie. Delikatnie, delikatnie, Skrimi. Proszę, żeby nie było nigdzie na środku kamienia. Ledwo wyhamowałem. Jest, jest. Minęliśmy to. Minęliśmy to wszystko. Ostry zakręt, ostry zakręt kolejny. Tutaj kolejne kamienie. U, u. Jedź, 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 jedź. Dobra, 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 dobra. Nie no, to jest tak ryzykowne. To jest tak ciężkie. U, ile kamieni, ile kamieni, co tu się dzieje? Końcówka, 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 jedź, jedź, jedź. trzydzieści, jakie trzy? O! Dostałem śmigłem! Dostałem śmigłem! Nie, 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 proszę, proszę, proszę. Jesteśmy już dosłownie prawie na samym końcu. Gdzie jest ten koniec? Gdzie jest ten koniec?
Różowy prawie w nas wleciał! Uniknęliśmy go! Nie no, nie no, co to ma być, co to ma być, co to ma być? Czemu te helikoptery są tutaj? I jesteśmy! Zobaczcie! Na samym, samiutkim końcu! Ta, ty, jeszcze ktoś we mnie walnął. Udało się po tylu próbach! Nawet pewnie nie widzieliście połowy tych prób. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Piszcie, czy chcecie powódź z tej mapy. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa!